Cześć, witam Was, tu Szalony Kolekcjoner. Dzisiaj zrobię Wam troszeczkę unboxing przesyłki, która troszeczkę mnie zaskoczyła. Chcę Wam pokazać, że nie wszystko, co dostaję, jest różowe, o tak powiem. I w tym celu mam tutaj jakąś taką przykładową przesyłkę. Takich przesyłek dostałem kilka, a nawet kilkanaście. Jak to wygląda, zaraz Wam pokażę. Celowo nie będę mówił, od kogo jest ta przesyłka. Natomiast najpierw pokażę, co dostałem. Otóż tak. Przyszły karty bazowe z tegorocznej edycji. Karty bazowe też z zeszłorocznej edycji. Oczywiście tutaj ta przesyłka dotarła do mnie na zasadzie szalony, podaj adres, chcę ci coś podesłać. No to podałem i zobaczcie, jakie fajne karteczki dostałem. Karty nie są zniszczone, tutaj nie można się do niczego przyczepić. Kart jest dosyć dużo. Przekrój, przekrój różnych, różnych edycji, różnych wydań. Tak to wygląda. Raul jeszcze. Szalk. <laughs> Fajne, solidne karty. Tak jak mówię, jest ich bardzo, bardzo dużo. Kolejne karty. Joan chociażby Suchy. Hernandez, Pablo Hernandez dokładnie. Miller, Terry, Kentrao, Dani, Nimis. U, tu chyba coś się komuś obcięło. Semak. Tutaj macie też inną edycję. Naprawdę świetne, duże naręcze fajnych, fajnych kart.
O, tutaj mamy Euro dwa tysiące osiem. Powiem szczerze, tą kartą akurat bym był zainteresowany, bo mam mało kart z tej edycji. Tutaj jakieś jeszcze inne karty, które ktoś znalazł przy okazji. Zobaczcie, około czterech centymetrów. Co mamy dalej? Dalej mamy kolejne karty, dużo kart. Mamy tutaj euro. Przepraszam, że tak szybko, ale tutaj mamy Mistrzostwa Świata. Też świetne karty, dużo kart. Nie mówię, że nie. Bardzo mi się podobają. Kolejne. O, mamy Messiego nawet w bardzo, e, bardzo nietypowym stroju, stroju Argentyny. Bardzo rzadko e, na kartach występuje ten zawodnik w tym stroju. Gomez chociażby, Klose. Świetna, świetna kolekcja. Część e, z tych kart na pewno uzupełniłoby moje braki, gdyby nie list. Przepraszam, że tak szybko przekładam, ale jeja tura. <laughs> Ale chcę jak najszybciej to odpękać. Ballack, Lahm, Kola, Ramos z Hiszpanii, Ronaldinho. Strasznie dużo jest tych kart. O, mamy też T-Mobile z zeszłego roku. Zobaczcie, mamy już około dziesięć centymetrów. Co dalej? Dalej mamy jakiś zestaw Kung Fu Panda. Tak, mamy jakieś tutaj karty zrywane z Bravo Sport. Gdzieś miałem taki zestaw. Przekrój naklejek. Podejrzewam, że ktoś wrzucił wszystko, co miał pod ręką. Fajne, fajne. Naklejki są fajne, nie powiem, że nie. Dużo, dużo.
Dobra, przyspieszę z tymi naklejkami, bo wiecie, że nie lubię tego przekładać. O, jest ich tyle. Świetne, świetne naklejeczki. Tutaj mamy jeszcze inne jakieś karty. <laughs> To są chyba karty jakichś piosenkarzy, tak? Nie wiem, nie interesuję się tym. Znowu mamy karty wyrywane z Bravo Sport. Mamy tatuaż. Kolejne naklejki. W każdym razie tak to wygląda. Czekajcie, jeszcze mamy tutaj taki zestaw kart specjalnych. Zobaczcie, limitki. Mamy Villę, Podolskiego, Nenę, Fansa, też bardzo fajnego, Frankowskiego, zeszłoroczna edycja, Golstopera, Balaka, Czempiona. Nie powiem, fajne karty, nie ma problemu. Bardzo bym był zadowolony, gdybym je dostał. I teraz na koniec. E, karty przysłało chyba dwóch, dwie osoby, chociaż przyznam się szczerze, na, e, na adresie nie ma ani imienia, ani nazwiska, jest tylko podana ulica i adres. Witaj szalony, wysyłam Ci parę moich najbardziej wartościowych karteczek. Fajnie, dzięki. Lubię Ciebie oglądać i podziwiam Cię. Pozdrawiam i czekam na filmy. Super, będą filmy. Gdybyś mógł wysłać mi parę kart, których mi brakuje, byłbym bardzo wdzięczny. I teraz mamy wymienione, co by osoba, która mi przysłała karty, chciała. A więc tak, dziesięć saszetek Match Attax Ligi Angielskiej, dziesięć saszetek Match Attax Ligi Niemieckiej, dziesięć saszetek Ekstraklasy dwa tysiące trzynaście, pięć saszetek La Liga, Top Master Yaya Touré dwa tysiące trzynaście dwa tysiące czternaście, Arturo Vidal Game Changer. Nie ma problemu. Teraz idziemy dalej. Kompletny zestaw logo z serii dwa tysiące trzynaście dwa tysiące czternaście. I tu już się zaczyna robić wesoło, z tego względu, że e, ja sam ledwo zebrałem komplet, nie mam dużo powtórek, ale jest fajnie. I jedziemy dalej. Limited Edition Cristiano Ronaldo. Uzupełniony album z karteczkami z Mistrzostw Świata dwa tysiące dziesięć. Przysłałeś mi mm, karty z dwa tysiące dziesięć. Chcesz, żebym wrzucił te karty do albumu, uzupełnił je swoimi kartami i przesłał Ci kompletny album. Świetnie, świetnie. Isco, Star Players.
E, Jacqueline chyba. Fans Favorite. Zestaw e, Star Playerów z edycji dwa tysiące dwanaście dwa tysiące trzynaście. Rozumiem, że chodzi o cały zestaw. E, Fans Favorite Update Edition wszyscy oraz Star Player wszystkie. Świetnie, lecimy dalej. Eugen Polański, Star Player Euro dwa tysiące dwanaście. Nie kojarzę tej karty. Juan Mata, Daniel Agger, Jan Polak, Eric Abidal, Mario Götze, Jakub Wawrzyniak, w nawiasie Fans. Nie kojarzę Wawrzyniaka na fansie, być może się mylę. Kevin, Toni Kroos, Ruud, Ruud van Nistelrooy z Euro. Fans, Wawrzyniak z Euro. Ktoś ma jakieś dziwne informacje. Dobra. Teraz dalej. Cały skład i tutaj chodzi o składy z tego roku z Champions League. I teraz tak, mamy tak, cały skład Juventusu, Milanu, Arsenalu, Borussii, Manchesteru City i United, Chelsea, Ajaxu, Benfiki, Barcelony, Realu, Malagi, Bayernu, Bayeru, P S G, Celtic, F C Porto, Walencji, Schalke, Galatasaray, Shakhtar, Olympiakos, Nordsjælland, Montpellier, Zenit, F C Basel, C S K A Moskwa, Inter, S S C Napoli. Dalej. Cały skład Legii Match Attax Edition European League dwa tysiące trzynaście dwa tysiące czternaście z limitkami. No dobra, nikt się nie podpisał, adres mam niepełny. Chciałbym się dowiedzieć, co myślicie o tej przesyłce i <laughs> o tej proponowanej wymianie. Rozumiem, że ktoś mi przesyła tam powiedzmy dziesięć, dwadzieścia karteczek, trzydzieści, a nawet pięćdziesiąt. E, proponuje, że chce za to coś, coś lub coś. Natomiast no tutaj w tym przypadku to jest <laughs> jakaś masakra chyba moim zdaniem. Nie wiem, czekam na waszą opinię na ten temat. E, Was, którzy mi to przy-, przysłaliście, proszę o podanie na P W dokładnego adresu i napiszcie, że to wy przysłaliście tą paczkę, z tego względu, że no raczej chciałbym ją odesłać, bo nie jestem zainteresowany taką wymianą. E, dziękuję, trochę rozgoryczony, e, szalony kolekcjoner. Pozdrawiam Was serdecznie, cześć.